Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, trzydziestego listopada i posłuchajcie fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Noc się posunęła i przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie tak jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i w wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian zwraca zdanie: rozumiejcie chwilę obecną. W życiu są bowiem tylko dwa momenty, w których możemy spotkać Boga. To chwila obecna i moment śmierci. Kiedy człowiek zamiast doceniać to, co ma, patrzy na to, czego nie ma, zabija w sobie wdzięczność i powoduje, że znika w nim poczucie szczęścia. Zamiast na zasoby patrzy na de- deficyty. Najwięcej energii i czasu tracimy bowiem na sprawy, na które i tak nie mamy do końca wpływu. Rozpamiętywanie przeszłości czy nadmierną troskę o przyszłość. Bądźmy tu i teraz. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.